Przechodzimy do punktu ósmego porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie powiatu kolskiego na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Bardzo proszę, projekt uchwały przedstawi pan skarbnik Zygmunt Sołtysiak.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Zebrani, projekt uchwały Rady Powiatu w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie na dzisiejszej sesji był szczegółowo omawiany na posiedzeniu Komisji Budżetu i Finansów rozszerzonej o członków Komisji Gospodarczej, Komisji Ochrony Środowiska, Rolnictwa i Leśnictwa oraz w obecności członków Zarządu Powiatu i w związku z tym przedstawiłbym Państwu dodatkowe zmiany, jakie zarząd chce wprowadzić do projektu uchwały, a które to zmiany Państwo radni otrzymaliście w dniu dzisiejszym. Po pierwsze jest kolejna, kolejny wniosek komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Kole o przesunięcia między paragrafami w planie wydatków komendy z przeznaczeniem na koszty postępowania sądowego i prokuratorskiego w związku z toczącym się postępowaniem w sądzie okręgowym oraz na opłatę składki na rzecz instytucji ubezpieczeniowych. Dalej jest propozycja zarządu <clears throat> zwiększenia planu dochodów i wydatków o kwotę dwanaście tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt pięć złotych w związku z kolejnym otrzymaniem środków na realizację dodatkowych zadań oświatowych związanych z kształceniem, wychowaniem i opieką nad dziećmi i uczniami będącymi obywatelami Ukrainy. Następnie jest propozycja zmiany w planie wydatków na zadaniach remontowych w placówkach oświatowych i przesunięcia środków, przesunięcia środków przeznaczonych do tej pory na remonty w zespole opiekuńczo-edukacyjno-wychowawczym, a przesunięcia tych środków po pierwsze w wysokości stu tysięcy złotych na remont pokrycia dachu oraz wymianę przeciekających świetlików dachowych na budynku Liceum Ogólnokształcącego w Kole.
Po tych zmianach plan wydatków na to zadanie w liceum kształtowałby się na poziomie dwustu trzydziestu pięciu tysięcy złotych. Następnie jest propozycja zwiększenia planu wydatków w starostwie powiatowym o kwotę dwieście złotych z przeznaczeniem na opłatę decyzji wydanej przez powiatowy, przez Państwowy Powiatowy Inspektorat Sanitarny w Kole w związku z przeprowadzoną kontrolą sanitarną w Zespole Szkół w Kościelcu. Dalej y, propozycja jest dostosowania planu przychodów do zakresu realizowanych zadań odnośnie przesunięć między paragrafami w przychodach, zmniejszenia nadwyżki o sto dziewięćdziesiąt jeden tysięcy siedemset czterdzieści dwa złote i siedemnaście groszy, a zwiększenia niewykorzystanych środków o tą samą kwotę. Kolejne z dodatkowych propozycji to są, to jest wniosek o wprowadzenie nowych zadań, o których w informacji z działalności międzysesyjnej mówił pan starosta, a mianowicie zabezpieczenia w planie i dochodów, i, i, i wydatków, środków na po pierwsze budowę ulicy Toruńskiej w Kłodawie. I tu może już od razu powiem, jaka jest propozycja z uwagi na to, że zarząd przychylił się do wniosku Powiatowego Zarządu Dróg i propozycja jest taka ze strony Powiatowego Zarządu Dróg, żeby to zadanie dotyczące budowy ulicy Toruńskiej w Kłodawie realizować w cyklu dwuletnim, czyli w tym roku zabezpieczamy dziesięć tysięcy złotych, a w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim trzy miliony sześćdziesiąt tysięcy, czyli plan na to zadanie na ten moment jest trzy miliony siedemdziesiąt tysięcy. Z czego, tak jak już tu było mówione, dwa miliony osiemset pięćdziesiąt tysięcy pochodzi ze środków z Polskiego Ładu. Drugie zadanie z tego drugiego naboru, które jest proponowane do wprowadzenia, to jest przebudowa dróg i ulic powiatowych w zakresie budowy chodników, ścieżek rowerowych i ciągów pieszo-rowerowych. I tutaj też zgodnie z wnioskiem Powiatowego Zarządu Dróg, do którego przychylił się Zarząd Powiatu, zadanie byłoby realizowane w cyklu dwuletnim i w tym roku byłoby zabezpieczone w budżecie trzydzieści tysięcy złotych, a w roku przyszłym byłaby to kwota sześciu milionów sześciuset pięćdziesięciu tysięcy złotych, czyli plan na zadanie wyniósłby sześć milionów sześćset osiemdziesiąt tysięcy, z czego z, powiat, z Polskiego Ładu mamy dofinansowanie na poziomie sześciu milionów stu siedemdziesięciu pięciu tysięcy złotych.
I trzecie zadanie z tego drugiego naboru z Polskiego Ładu, poprawa efektywności energetycznej budynku zespołu szkół ekonomiczno-administracyjnych w Kole. Tutaj zgodnie z wnioskiem pani naczelnik Wydziału Inwestycyjnego w Starostwie Powiatowym też zadanie realizowane w cyklu dwuletnim by było, czyli również wchodziłoby przy zmianach projektu uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej. I tutaj na ten rok byśmy mieli w planie wydatków czterdzieści tysięcy złotych, a na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci kwotę cztery miliony sześćset dziesięć tysięcy, czyli łączny budżet tego zadania to byłaby kwota czterech milionów sześciuset pięćdziesięciu tysięcy złotych. Z Polskiego Ładu otrzymaliśmy kwotę czterech milionów pięćdziesięciu tysięcy. I to są te propozycje zadań. Te propozycje zadań rzutują takimi też i wydatkami, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku już na ten moment zwiększa, zwiększa nam się plan wydatków majątkowych o trzynaście milionów siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Następnie jest propozycja zwiększenia planu dochodów o czterdzieści siedem tysięcy dwieście złotych z tytułu zwiększenia pomocy finansowej z gminy Babiak na przebudowę drogi powiatowej Brdów-Przedecz. Państwo radni zabezpieczaliście na poprzedniej sesji w całości środki na to zwiększenie z tytułu tego zapotrzebowania wynikającego z, z przetargu i gmina teraz właśnie wywołała uchwałę i o te czterdzieści siedem tysięcy dwieście złotych uzupełnia swój udział. Następnie też kolejne zadanie i też wynik poprzetargowych rozstrzygnięć jest propozycja zwiększenia planu wydatków na remont drogi powiatowej w miejscowości Katarzyna, w miejscowości Zalesie i remont drugiej drogi powiatowej w miejscowości Dziwie i w miejscowości Nowa Wieś Wielka w gminie Przedecz i jest to propozycja zwiększenia o sześćdziesiąt tysięcy złotych z pięciuset tysięcy, czyli na pięćset sześćdziesiąt tysięcy. I tutaj też jest odpowiedź Rady Gminy, w Rady Miejskiej w Przedczu z dnia wczorajszego o, w ramach tych partycypacji sześćdziesiąt do czterdziestu, czyli gmina dokłada dwadzieścia cztery tysiące i powiat trzydzieści sześć tysięcy.
Następnie kolejna zmiana dotycząca też zwiększenia wartości zadania, przebudowa drogi powiatowej w miejscowości Mikołajówek i drogi powiatowej w miejscowości Czołowo-Kolonia. I tutaj też jest zwiększenie o kwotę trzydziestu tysięcy złotych do czterystu pięciu tysięcy złotych. Tu na ten moment całość środków pochodziłaby z budżetu powiatu. Sesja Rady Gminy odbędzie się po sesji Rady Powiatu. Następnie jest propozycja zmiany montażu finansowego odnośnie przesunięcia środków tych z pierwszego nadania Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych i przesunięcia tych środków z w tej chwili z, znajdujących się w montażu finansowym przebudowy drogi w Dzierzbicach, czy od miejscowości Dzierzbice w kierunku drogi krajowej numer dziewięćdziesiąt dwa na przebudowę drogi powiatowej w miejscowości Mikołajówek i w miejscowości Czołowo-Kolonia, z uwagi na to, żeby po prostu jak najszybciej te środki z R F I L-u wy-, wykorzystać, a z tych wyjaśnień i, i ustaleń z Powiatowym Zarządem Dróg wynika, że na tej drugiej, na, na tym, na tym drugim zadaniu będzie możliwość zdecydowanie szybszego wykorzystania tych środków z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Następnie zwiększa się plan dochodów w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie o pięćset złotych i y, proponuje się przesunięcia między paragrafami w planie wydatków Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie y, z przeznaczeniem na zabezpieczenie środków na wynajem pomieszczeń zajmowanych przez jednostkę. Następna, już dwunasta z dodatkowych propozycji, to jest zwiększenie planu wydatków bieżących o kwotę sto czterdzieści cztery tysiące osiemset dziewięć złotych w czterech naszych szkołach: w Zespole Szkół Ekonomiczno-Administracyjnych, w Liceum Ogólnokształcącym, w Zespole Szkół w Kościelcu i w Zespole Szkół Ogólnokształcących i Technicznych w Kłodawie, z przeznaczeniem na zakup pomocy dydaktycznych i remonty pod kątem umożliwienia realizacji zajęć z informatyki bez podziału na grupy, co ma zminimalizować w części wydatki bieżące w jednostkach oświatowych.
Następna zmiana to kolejna dotycząca Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej. To też pismo z ostatnich dni, a mianowicie zwiększenie planu dochodów i wydatków, planu dochodów w powiecie i wydatków w komendzie o sto czterdzieści cztery tysiące sto dwadzieścia cztery złote z przeznaczeniem na wzmocnienie motywacyjnego systemu uposażeń funkcjonariuszy w ramach programu modernizacji Policji, Straży Granicznej, Państwowej Straży Pożarnej i Służby Ochrony Państwa w latach dwa tysiące dwudziestym drugim do dwa tysiące dwudziestego piątego. I tak, panie przewodniczący, wyglądają propozycje do zmian w projekcie uchwały Rady Powiatu do zmian w budżecie na dwa tysiące dwudziesty drugi rok przygotowane przez Zarząd Powiatu Kolskiego. Dziękuję.
Dziękuję również. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w tym punkcie? Czy są może jakieś pytania? Dziękuję, nie widzę. Bardzo proszę o odczytanie opinii Komisji Budżetu i Finansów.
Komisja Budżetu i Finansów na posiedzeniu w dniu dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku dokonała analizy projektu uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie Powiatu Kolskiego na rok dwa tysiące dwudziesty drugi wraz z dodatkowymi zmianami, które w wyniku głosowania jednogłośnie pozytywnie zaopiniowała. Dziękuję.
Dziękuję. Przystępujemy do podjęcia uchwały w sprawie wprowadzenia zmian do budżetu Powiatu Kolskiego na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Bardzo proszę o oddanie głosu. Dziękuję. Uchwała w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie Powiatu Kolskiego na rok dwa tysiące dwudziesty drugi została przyjęta jednogłośnie dwudziestoma jednoma głosami za.